Bronimy dzisiaj też nauczycieli dlatego, że są jedną z najważniejszych grup zawodowych, żebyśmy jako społeczeństwo usiedli do rozmów w zespołach złożonych, jak zbiory w matematyce, prawda? Że z jednej strony rodzice ze swoimi dziećmi, z drugiej strony nauczyciele z ekspertami, a z trzeciej strony samorządy lokalne jako główny gracz w tym wszystkim i dopiero potem administracja państwowa. Co trzecia złotówka w kraju przeznaczona na oświatę i edukację jest z samorządów. Stąd, z Płońska, z Naruszewa, z Raciąża, z Baboszewa, z Nowego Miasta, ze wszystkich gmin powiatu płońskiego i ze wszystkich gmin i powiatów polskich. Rząd nie dokłada, bo rząd nie ma z czego. To my płacimy podwójne podatki. Raz na rząd, drugi raz na samorząd. I o ile na samorząd mamy wpływ, to rząd nam w kółko mówi, że nam się nic nie należy. Głos w dyskusji też nam się nie należy. Dajcie te wykrzykniki w górę. Dajcie w górę. Płońsk jest z nauczycielami. Płońsk walczy o polską szkołę. No i tu mamy właśnie od Małgosi informację z urzędu. Budżet oświaty w 2018 30 milionów 40 tysięcy z haczykiem. Subwencja 16,5, 16,5 do 30. No i dotacje celowe to jest tak, prawie 10 milionów od samego miasta Płońska.